Osobowa grupa uczniów to młodzi aktorzy, którzy podczas zajęć teatralnych pracowali ze słowem, gestem, ruchem i dziś w inscenizacji bajki Królewna Śnieżka chcą pokazać się opoczyńskiej publiczności.
Cieszymy się, że wśród nas są obecni zaproszeni goście. Serdecznie witamy starostę powiatu opoczyńskiego pana Józefa Roga, wicestarostę pana Marcina Baranowskiego, dyrektor Wydziału Oświaty i Funduszy Unijnych panią Małgorzatę Grzesińską, dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden pana Marka Zielińskiego,
Nauczyciele i uczniowie opoczyńskich szkół podstawowych. Witamy gorąco społeczność Zespołu Szkół Samorządowych numer jeden i, zes- i Zespołu Szkół Samorządowych numer trzy.
Na Wojtusia z popielnika iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa.
Daje nam splendoru, blasku, chwały, to na nogi zaraz stawia teatr cały. Czy aktorzy już gotowi? Niech popatrzę.
Witam, drogie niedowiarki. Baśń zaczynam.
Zaśpiewajcie razem z nami piosenkę.
Siedmiu krasnoludków i królewna Śnieżka. O tym będzie dzisiaj ta nasza bajeczka. Jak zapewne wiecie, cerę miała białą, z tego też powodu Śnieżką ją nazwano.
Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Nie miała przyjaciół, sama się bawiła. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la.
Przed laty zmarła jej ukochana matka. Druga żona króla nienawidziła zaś Śnieżki za jej urodę i dobre serce. Pozwalała jej nosić tylko stare, poniszczone sukienki i traktowała jak najgorszą z posługaczek. Ale oto właśnie nadchodzi królewna.
Ręce mdleją mi od pracy. Dzięki, słonko, tak poranek ten umil. Może świerszcze mi zagrają. Skryję się na krótką chwilę, nie zobaczy mnie macocha. Grajcie, świerszcze, koniec smutkom. Nieście radość swojej Śnieżce. Grajcie jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Biedna Śnieżka, śpi nieboga, tak się dziecka los odmienił. Wdowiec ojciec wziął macochę, obyś nigdy się nie żenił. Pięknooka druga matka, zamiast serca głaz lodowy, a Śnieżynka w brudnych szatkach do posługi wśród domowych.
Jaka śliczna buzia, szlachetność z niej bije. Dziewczę rumiane jak róża, ma łabędzią szyję. Włosy falą łagodną na ramiona padły.
Królewicz na przemian, drżący i pobladły, jakby uczuciem silnym w sercu swym wzburzony, czyżby ujrzał w Śnieżynce obraz przyszłej żony?
Ćwir, ćwir, Śnieżynko, otwórz oczy!
Ćwir, ćwir, macocha tutaj kroczy.
Cóż tu widzę, moja panno? Z oczu spuścić cię na mgnienie już w lenistwa otępienie wpadasz sidła. Otrzyj twarz rosą poranną i na kuchnię miej baczenie. Sprzątnij ganek, schody, sienie. Użyj mydła.
Biegnę, matko, wszystko zrobię, wnet się sprawię, nie odpocznę chwili sobie.
Patrzaj słońce na blask mej urody. Bledniesz gwiazdo w świetle oczu moich. Spójrzcie kwiaty, patrzcie jasne wody. Które z was memu pięknu dostoi? Jeszcze spytam czarowne zwierciadło. Ono z dawien dawna mi służy i od blasku jednego potrafi rozpoznać, kto piękniejszy od nieba i
Wschodu do zachodu, od północy ku południu, twa uroda lśni tak cudnie, przepych piękna tak bogaty, że przy tobie więdną kwiaty.
Ja tak sądzę, że wroga w mig w pazury śmierci wsadzę, bo mam władzę, nie widzę Śnieżki już tej kuchty karzełku. Pazury śmierci wsadzę, bo mam władzę, nie widzę Śnieżki już tej kuchty karzełku. Zwierciadełku.
Znowu nam się od bajarki dostało. Ja przywykłem już do tej czułej zrzędy. Tylko pierwszy raz krew we mnie zawrzała. Drzwi zamknąłem i uciekłem w te pędy, by nie słyszeć, co jeszcze mi powie. Oj, dostałem ja wtedy po głowie. Próbowałem sobie wmawiać jak najęty. Jestem dobry, jestem miły, ciut nie święty. Dziś, gdy wiem, że nie jestem ze złota, większa we mnie radość i ochota. Nawet bardziej siebie lubię niż dawniej. I weselej mi ze sobą, i zabawniej.
Wita pana narratora. Ćwir, gaduła jest zwać pana. Co u Śnieżki? Zdrowa, chora? Dość gadania, co u pana?
Racja, ptaszku, więc do rzeczy. Co u ślicznej ćwir panienki?
Płynął czas, lata mijały, Śnieżka rosła i piękniała. Spójrz no, ptaszku, przez okienko.
Ćwir, widzę, Śnieżka sprząta.
Odrżyj, Śnieżko, moje moce, wnet pogrążę cię w otchłanie. Gdzie myśliwy?
Jestem pani.
Więc rozkazu mego słuchaj. Weźmiesz Śnieżkę dziś do lasu i w odstępach, bez hałasu, tam gdzie gęstwa, ciemna, głucha, nóż w nią wbijesz, czy mnie słuchasz?
Ależ pani!
Dość gadania! Jeśli życie jest ci miłe, słuchaj, milcz i rób co każę.
Pani, wolę sam tu zginąć, niźli krzywdę zrobić Śnieżce.
Zrobisz, a na dowód swego czynu serce mi jej dasz, bo jeszcze sił mi starczy, by rodzinę twoją na głód skazać w poniewierce. Więc pamiętaj, przynieś serce.
Ja nieszczęsny, cóż mi czynić? Co mi bliższe? Los rodziny, czyli życie małej Śnieżki. Mam mordercą być? Niebiosa! Czym to dziecko zawiniło? Świeża, jako ranna rosa. Słodka, niczym pierwsza miłość. Mam posłuszny być i grzeszny? Nie! Czułem wahanie. Dziś przed tobą głowę chylę. Czy wybaczysz mi, o pani?
Oczywiście, zostań z nami.
Wiem, że śpieszno wam do domu. Czasu nie zabiorę wiele, ale spójrzmy choć przez chwilę na tę radość i wesele. Co z macochą? Wiedźma pękła dziś ze złości. Tak to w baśniach często bywa, że przegrywa niegodziwa. Nie zaszkodzi już nikomu. Czas się żegnać i do domu.
Chwila, chwila, nie tak szybko, nie wyganiaj ich za prędko, bo z widownią, moja rybko, utnę sobie pogawędkę. Wiecie, że gdy tylko spojrzę, wnet na wskroś rozumiem człeka. Wiem, co siedzi w jego sercu, co planuje, co go czeka, ale każdy z was jest w mocy zmienić swoje przeznaczenie, jeśli tylko chce i jeśli dobrem natchnie swe pragnienie. Losy Śnieżki to los uczuć, pragnień, przekleństw i zwątpienia. W każdym sercu taką walkę prowadzicie bez wytchnienia.
Teraz z wami się żegnamy. Dziękujemy wam za wszystko, ale dziś już przyrzekamy, że niedługo się spotkamy. Nową bajkę zobaczycie. Razem bawić się będziemy, razem wzruszać, śmiać i płakać. Ale teraz czas już na nas. Śnieżka i Królewicz nie chcą czekać.
Państwem się żegnamy. Dziękujemy wam za wszystko, lecz musimy was opuścić, bo dziś Śnieżki weselisko.
Dziś niestety to już wszystko. Dziękujemy za przybycie, za słuchanie nas na scenie. Tak się kończy przedstawienie.
Jak zapewne wiecie, cerę miała białą, z tego też powodu Śnieżką ją nazwano. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Ciągle zasmucona, ciągle zapłakana, przez macochę swoją zupełnie niechciana. Była bardzo ładna, była bardzo miła, nie miała przyjaciół.
No, czy mnie słychać dobrze? Kochane dzieci, mam do was pytanie. Czy bajeczka wam się podobała? Słabo słyszę? Bardzo się cieszę. Słuchajcie, mam do was pytanko. Czy uważacie, że ci wspaniali młodzi aktorzy zasłużyli na to, aby wręczyć im certyfikaty ukończenia? Wszystkie osoby, które brały w zajęciach teatralno-dziennikarskich w ramach projektu, tutaj do nas na scenę. Was poproszę o wielkie, ogromne brawa, nie tylko dla aktorów. Anna Borowska, Anna Borowska, Arkadiusz Piechowicz, Weronika Kalińska, Bartłomiej Goworek, Jolanta Jabłońska, Justyna Jarząb, Patrycja Martyka, Michał Seligowski, Agnieszka Staniszewska, Michał Gryfka, Paulina Wójcik, Rafał Franciak, Kamil Górnik, Karol Iwanicki, Monika Jakubowska, Paweł Pacyga, Łukasz Kędziora, Patrycja Kowalczyk, Sylwia Marek, Izabela Nowak, Angelika Sałaj, Sebastian Szonder i Bartłomiej Wójcik.
Tutaj, tutaj po aplauzie dzieciom się podobał występ.
Proszę jeszcze o zabranie.
Podobał wam się, tak? No brawo, to oddaję, jak pięknie wystąpiliście tutaj. Wykazaliście się talentem aktorskim, recytatorskim, wokalnym. Gratuluję i życzę, żebyście się rozwijali, bo nawet jeżeli nie będziecie robić, jeżeli nie będziecie widzieć swojej przyszłości w teatrze czy w filmie, to na pewno zdolności aktorskie wam się przydadzą w życiu. Gratuluję również paniom, pani Izabeli, pani Joli. Kandydatki na reżysera, tak? Gratuluję, życzę sukcesu. Dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz za przybycie i mam nadzieję, że niedługo się spotkamy na kolejnej bajce.